Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.
Ogólnopolskie Stowarzyszenie Implantologii Stomatologicznej OSIS zaprasza do wysłuchania podcastu o stomatologii, implantach, nauce i biznesie.
Patronem medialnym podcastu jest dti, Dental Tribune International Polska.
Dzień dobry Państwu, Witold Tomkiewicz, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Implantologii Stomatologicznej, podcast Stomatologia, implanty, nauka i biznes. Poprzedni podcast byłem gościem w klinice Fraternity i ten podcast również jest w klinice Fraternity w Warszawie na Mochnackiego 10. Rozmawiałem z panem doktorem Janem Perkiem. Rozmawialiśmy o pacjentach jakby ostatniej szansy, gdzie albo mieli powikłania z implantami wszczepionymi, albo brak było kości i oferowane były rozległe przeszczepy kości w szczęce i w żuchwie. I tu rozmawialiśmy o implantach zygomatycznych, o uzupełnieniach w 1-2 dni natychmiastowych, zamiast czekania 15 miesięcy. I tutaj pan doktor Jan Perek wspomniał o takiej funkcji, która istnieje w klinice Fraternity, to się nazywa opiekun pacjenta. I jest to absolutnie zupełna nowość, którą wprowadzono. Tutaj dzisiaj jestem gościem we Fraternity. Moją rozmówczynią jest Weronika Tauer, która ten koncept wprowadziła. Weronika, witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Proszę, opowiedz nam, a słuchają nas zarówno i pacjenci, jak i lekarze stomatolodzy, i studenci. Opowiedz nam, na czym ten koncept opiekuna pacjenta polega.
Przede wszystkim jest to stanowisko, które w Polsce jest stosunkowo niedawno. Wprowadziliśmy je do naszych klinik Dental Fraternity tutaj w Warszawie 4 lata temu. I spełnia ono wiele, wiele funkcji, zarówno dla naszych pacjentów. Jest to bardzo fajna sprawa, gdyż jesteśmy, opiekunowie są takim łącznikiem między lekarzem.
Przepraszam, bo tutaj od razu mi się nasunęło
Tak?
taka paralela do opiekuna w banku, bo jak dzwonią z ofertami kredytowymi, to zawsze ci opiekunowie dzwonią, jest jakiś opiekun kredytu albo opiekun bankowy, więc czy to ma coś wspólnego w sensie...
Często spotkałam się z porównaniem opiekuna pacjenta w klinikach do...
O, musimy wyłączyć telefon.
Przepraszam bardzo. Tak.
Często spotykałam się i spotykam się z określeniem stanowiska opiekuna pacjenta w klinikach stomatologicznych i porównaniem do konsjerża w hotelu. I rzeczywiście to troszeczkę tak można określić z perspektywy pacjenta, bo opiekun jest to osoba, która jest pośrednikiem między lekarzem a pacjentem. Zależało nam na tym, żeby wszyscy pacjenci, którzy trafiają do naszych klinik, czuli się w nich bezpiecznie, czuli się zaopiekowani, ale też czuli się poinformowani tak, w tak szerokim zakresie, jak jest tylko możliwe.
Czyli praktycznie oni sami nie muszą myśleć, co ja mam teraz robić, czy mam czekać, czy mam, do którego lekarza mam iść, czy mam robić wypełnienie, czy umówić się na zdjęcie radiologiczne, czy mam czekać na telefon.
Absolutnie nie.
Jak to właśnie wygląda u was?
Absolutnie nie. Opiekun pacjenta przeprowadza pacjenta, <laughs> można powiedzieć, za rękę od pierwszej do ostatniej wizyty w naszej klinice. Przeprowadza go przez całe kompleksowe leczenie, począwszy od wypełnienia karty. U nas pacjenci sami karty nie wypełniają, robimy to za nich, oczywiście podczas rozmowy z nimi. I też my koordynujemy wszystkie wizyty pacjentów. Też tłumaczymy pacjentom, dlaczego dane leczenie jest niezbędne, które leczenie powinno nastąpić po którym. Też rozmawiamy z pacjentami na temat takie ciężkie tematy, tak? Czyli finansowe. Nie ukrywajmy, że stomatologia nie jest tania i wielokrotnie zdarza się, że te plany leczenia są bardzo drogie.
Zobaczmy, Weronika, czyli porównując do jakby starego modelu, to wszystko, o czym mówisz, czyli jakby rozmawianie o leczeniu, to musiał wykonywać lekarz, tak?
Tak, i w tej chwili też oczywiście lekarz przedstawia pacjentowi plan leczenia, no ale ludzie są różni i niektórzy pacjenci potrzebują zadać więcej pytań lekarzowi, niektórzy mniej.
Potrzebują być zrozumiani, potrzebują czasu porozmawiać, uspokoić się.
Tak, dokładnie, dokładnie.
A z kolei lekarz to...
No lekarz nie powinien się tym zajmować, tak? Musi przekazać plan leczenia, musi go wytłumaczyć od strony medycznej, od strony klinicznej. Natomiast nie jest w stanie poświęcić pacjentowi tyle czasu, ile poświęcamy my, bo my czasami rozmawiamy z pacjentem godzinę, 45 minut i to nie zawsze są rozmowy na temat leczenia. To są rozmowy na temat ich potrzeb, na temat poczucia własnej wartości, z jakiego powodu chcą to zrobić, albo z jakiego powodu ich stan uzębienia jest taki, jaki jest, co się wydarzyło w ich życiu.
To mi się wydaje bardzo ważne, co powiedziałaś z tym poczuciem własnej wartości, bo Czy może być tak, że niekiedy pacjenci przychodzą i myślą, że jak dostaną implanty, to rozwiążą się ich wszystkie problemy i wtedy dostają te implanty, przy czym implanty to są po prostu śrubki, których nie widać.
Tak.
Dostają zęby i wtedy co, jeżeli ktoś...
Znaczy ja bardzo, bardzo lubię obserwować ten ostatni moment leczenia, jak już pacjent ma ten piękny nowy uśmiech i wtedy już nie patrzę na zęby, tylko patrzę na oczy pacjenta, jak się zmieniają. My wielokrotnie, jakkolwiek to górnolotnie czy patetycznie zabrzmi, zmieniamy życie pacjentom, bo w momencie, kiedy tych zębów brakuje albo nie ma wcale, albo pacjent nie może się uśmiechać, komfort jego życia nie jest taki, jak być powinien. Więc nie czerpią z tego życia garściami, nie są szczęśliwi, nie mogą żyć, jeść, funkcjonować tak, jakby sobie tego życzyli. I my, odbudowując uśmiech, też odbudowujemy te części właśnie jego życia, które gdzieś jakiś czas temu utracili. Więc czasami te rozmowy, ja mam wrażenie, to są takie rozmowy jak na kozetce u psychologa. Bo to, na czym najbardziej nam zależy, to to, żeby pacjent miał stworzone maksymalne poczucie bezpieczeństwa, żeby nam ufał, żeby wiedział, że jesteśmy tutaj po to, żeby mu pomóc i żeby zrozumieć jego potrzeby i też troszkę zrozumieć jego sytuację, bo nie każdego jest stać na takie drogie leczenie, ale też my podpowiadamy, jak to zrobić, jak to rozłożyć w czasie, żeby osiągnąć ten pożądany przez lekarza, ale też przez pacjenta efekt końcowy, na przykład rozkładając to troszeczkę dłużej w czasie.
Weronika, tak jak wspominaliśmy, to jest nowy koncept w Polsce tego opiekuna pacjenta. Ty go wprowadziłaś, skąd go zaczerpnęłaś? Skąd ten pomysł u ciebie?
Ja 4 lata temu zaczęliśmy współpracę tutaj w Dental Fraternity z Janem i z Maciejem i spotkaliśmy się właściwie tak, jak ja byłam po krótkim doświadczeniu w pracy w takiej hiszpańsko-włoskiej sieci klinik.
I oni tam mieli ten koncept tego opiekuna?
Oni tam mieli ten koncept opiekuna pacjenta, próbowali wejść na polski rynek, ale nie do końca im się to udało, bo jednak no, każdy kraj ma swoją specyfikę, ludzie swoją mentalność, więc nie dało się tego przenieść jeden do jednego. Natomiast ja miałam tę okazję, żeby Zobaczyć na miejscu w Rzymie w dwóch klinikach, jak to stanowisko funkcjonuje i postanowiliśmy tutaj właśnie z właścicielami Dental Fraternity, z Janem i z Maciejem, spróbować to przenieść na nasz lokalny polski rynek.
I co? Udało się.
Udało się, tak. Jest to nasz ogromny, ogromny sukces. Wszystkie kliniki.
To jest wielki sukces, bo wiem, że ostatni weekend mieliście nawet szkolenia dla właścicieli czy pracowników innych klinik dentystycznych.
Tak, zdecydowanie. Tak. Postanowiliśmy się podzielić naszą wiedzą, naszym czteroletnim doświadczeniem. Troszkę czasu nam zajęło podjęcie tej decyzji, bo jest to zdecydowanie nasza przewaga konkurencyjna na rynku klinik stomatologicznych. <laughs> Więc tak, zaczęliśmy się dzielić tą wiedzą, bo uważamy, że lepiej jest uczyć się od praktyków, od osób, które mają doświadczenie, uczyły się na własnych błędach, niż od innych osób.
Poza tym wydaje mi się, że jeżeli prowadzicie kursy i jest coś w tym, że im więcej się daje, tym więcej się otrzymuje, to jakby ci, którzy uczą innych, jak w pewnym sensie sami doskonalą się, bo po pierwsze to, co uczą, to jakby wewnętrznie już muszą wykonywać i praktykować na dzień, day to day basis zasadach codziennie.
Dokładnie.
Bo jest to jakby taka publiczna obligacja, zobligowanie się, bo jeżeli my uczymy, że mamy takie standardy, to te standardy musimy przestrzegać. A po drugie, wydaje mi się, że w takiej interaktywnej sesji rodzą się jakby kolejne pomysły, jak to jeszcze udoskonalić.
Oczywiście. Oczywiście, ale to był taki kurs, gdzie my uczyliśmy, my przekazywaliśmy swoją wiedzę i swoje doświadczenie, ale nie ukrywam, że tych cennych informacji udzielili nam uczestnicy kursu, tak, dzieląc się swoimi doświadczeniami z zarządzania klinikami bądź współpracy z pacjentami, więc to jest naprawdę też wartość dodana dla nas. Poza tym ja uważam, że jaką falę wysyłasz, taką dostajesz i tak to funkcjonuje, myślę, w życiu. I tak jak powiedziałam, trudno nam było podjąć tą decyzję, bo to jest nasza przewaga konkurencyjna, nasza ogromna praktyka, a to stanowisko opiekuna pacjenta jest szalenie wartościowe. Wartościowe z punktu widzenia pacjenta, wartościowe też z punktu widzenia osób zarządzających kliniką
I samych lekarzy, prawda?
i samych lekarzy.
To teraz mam propozycję. Gdybyśmy spróbowali, właściwie gdybyś ty wymieniła to, co zyskuje pacjent, co zyskuje klinika i co zyskuje lekarz.
Mhm.
No, to, co zyskuje lekarz, to już i z naszej rozmowy i wcześniejszej z Janem widzieliśmy, że jakby mniej czasu musi spędzać na rozmowę z pacjentem i tego pacjenta ma jakby zaprezentowanego z jego oczekiwaniami. Ale wracamy.
Co zyskuje pacjent?
Pacjent przede wszystkim dostaje od nas pakiet informacji, czyli co jest do leczenia, z jakiego powodu,
Czyli od was, czyli od tego opiekuna, czyli w rozmowie osoba siada z pacjentem i mówi: proszę panią, proszę pana, u pani trzeba zrobić to, to.
od opiekuna. Tak, doktor przygotował taki i taki plan leczenia. Pierwszy raz o planie leczenia pacjent słyszy od lekarza, natomiast opiekunowie są po to, żeby wytłumaczyć czasami albo dopowiedzieć, dlaczego trzeba zrobić.
Dlaczego trzeba zrobić najpierw to, zanim się zrobi tamto.
Tak, poza tym nie każdy lekarz potrafi rozmawiać z pacjentem językiem niemedycznym.
Poza tym wydaje mi się, że również to jest i jakby dodatkowa wartość, że dla pacjenta, że w rozmowie z opiekunem on może na przykład powiedzieć, no to mi się nie podoba, ja bym chciała inaczej. I wtedy ten opiekun może zapytać, okej, ale jakby pani chciała? I wtedy jakby mogą się zrodzić
To znaczy tutaj ja myślę, że staramy się tak, my zawsze przygotowujemy najlepszy plan leczenia dla pacjenta, bo to lekarz leczy, to lekarz bierze odpowiedzialność za pacjenta i on decyduje, jaka forma leczenia będzie najlepsza i najefektywniejsza dla tego pacjenta. Pacjent, no, oddając się w ręce lekarza, powinien mieć do niego zaufanie. Lekarz z drugiej strony bierze odpowiedzialność za decyzje, które podejmuje. Więc nie za każdym razem, jak pacjent mówi, bo ja bym chciał, albo ile kosztują implanty. To nie jest sklep z implantami, to jest miejsce, w którym my leczymy przy użyciu implantów, tak, albo innych metod leczenia. Więc też jesteśmy od tego, żeby pacjentowi wytłumaczyć, dlaczego akurat taka metoda będzie dla niego najlepsza, ale też pacjent dowiaduje się od nas, nie musi się martwić o logistykę, nie musi, jeżeli pacjent kwalifikuje się do leczenia interdyscyplinarnego
czyli przez wielu specjalistów, to informacja dla pacjentów.
przez wielu specjalistów, tak, to opiekunowie dbają o to, żeby trafił pacjent w odpowiednim momencie swojego leczenia do odpowiedniego specjalisty. To opiekun...
A czy może pacjent ponarzekać do opiekuna? Na przykład był u specjalisty i coś mu się nie podobało.
Oczywiście. Tak. Oczywiście miałam taką sytuację, że przyszedł pacjent do mnie i powiedział: Pani Weroniko, czy ja jakoś tak nie do końca czuję tego doktora, czy tę panią doktor.
I co? I zmieniacie?
Zmieniam.
I zmieniacie.
Oczywiście tak, zmieniamy, bo najważniejszy jest dla nas komfort pacjenta.
Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.
Stomatologia nie jest niczym przyjemnym i leczenie stomatologiczne nie należy do przyjemnych, więc musimy stworzyć takie warunki naszym pacjentom, żeby zminimalizować stres.
Bo zobaczmy, Weronika, bo jeżeli takiego opiekuna nie ma i na przykład ten pacjent nie czuje się komfortowo z danym lekarzem, To co się najczęściej dzieje w innych miejscach?
Zmienia klinikę.
Czyli opuszcza klinikę
Czyli opuszcza, czyli traci klinika pacjenta.
i podejmuje następne ryzyko, bo nie wiadomo, na jakiego lekarza znowu trafi, prawda?
Tak.
A klinika traci i jeszcze lekarz nie dostaje feedbacku od pacjentów, bo umówmy się, każdy z nas jest człowiekiem jakby powiedzmy prywatnym i profesjonalistą i doskonalimy się, wykonując ten zawód czy inny zawód, jako ludzie i jako profesjonaliści.
Tak. Mhm.
I wydaje mi się, że jest korzystne, żeby ten lekarz, jeżeli on został na przykład raz, czy drugi, czy trzeci odrzucony przez jakiegoś pacjenta, który powiedział do ciebie, że chce zmienić, że on może wyciągnąć lekcję z tego.
Ale dokładnie tak. No, zdarzyła mi się, jak pracując 4 lata, zdarzyła mi się raz tylko taka sytuacja. Natomiast tak jak mówię, tak jak mówisz, jest to szalenie istotne, żeby mieć też informacje zwrotne od pacjentów, bo zawsze można coś poprawić, zawsze można pracować lepiej i zawsze dbanie o pacjenta może być na wyższym poziomie.
Czyli wydaje mi się tak, że omówiliśmy już korzyści pacjenta, to jest po pierwsze, że tak,
Tak, jeszcze jedną rzecz chciałam dodać. W innych klinikach tego wydaje mi się, że nie ma. U nas pacjent ma bezpośredni kontakt z opiekunem, więc omija się elementy recepcji.
recepcję.
Więc czy po zabiegu, czy jeżeli pacjent po omówieniu planu leczenia przed rozpoczęciem ma jeszcze jakieś dodatkowe pytania, albo coś się wydarzyło i nie może podjąć tego leczenia w tym czasie i chce je przełożyć.
Zwykle tak jest, wydaje mi się, bo umówmy się, tak jak powiedziałaś, pobyt w klinice, pobyt na fotelu dentystycznym, bo najczęściej rozmowy, ja nie mówię o waszej klinice, gdzie jest opiekun, ale jak pacjent przychodzi do normalnej innej kliniki, to o planie i o niekiedy też kosztach rozmawia lekarz z pacjentem, który siedzi na fotelu dentystycznym, który nie jest najbardziej przyjaznym otoczeniem dla pacjenta.
Mhm. Tak. No nie. Dużo informacji pacjentowi umyka wtedy.
I dopiero jak ludzie wychodzą z kliniki, to wtedy rodzą się dopiero pytania.
Pytania, tak. Poza tym też jeszcze jest tak, że lekarz, tak jak mówię, po pierwsze nie ma tyle czasu, ile dana osoba by potrzebowała na rozmowę, żeby pozadawać pytania. Nie każdy też ma na tyle odwagi, żeby powiedzieć: panie doktorze, ale ja nie rozumiem, co pan do mnie mówi, proszę mi wytłumaczyć to jeszcze raz. I od tego właśnie jest opiekun i to jest, myślę, że też bardzo duża wartość dla pacjenta, że ma ten bezpośredni kontakt z opiekunem. W każdej chwili. Ja dzisiaj miałam telefon od starszej pani, która wczoraj miała konsultację u naszego chirurga szczękowo-twarzowego. Powiedziała: pani Weroniko, ale ja tak sobie przemyślałam, ja nie do końca rozumiem, dlaczego powinniśmy zrobić w ten, a nie w inny sposób. Poprzedni telefon też miałam, pacjent umówiony już na odbudowę, mówi do mnie: pani Weroniko, coś mi nie poszło tak w kwestiach zawodowych, potrzebuję więcej czasu, no żeby zorganizować finanse. Normalnie pacjent by odwołał wizytę i nie informował recepcji z jakiego powodu.
A te telefony, powiedz, one są zwykle między 9 a 17.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie, zdarzają się też w godzinach niestandardowych, tak to powiem, ale muszę powiedzieć, że jednak tak jak my szanujemy naszych pacjentów, pacjenci też szanują nas. Jeżeli te telefony są zbyt wcześnie rano bądź zbyt późnym wieczorem, zawsze jest, czy ja pani nie przeszkadzam, czy możemy porozmawiać. Także to jest szalenie miłe. Te relacje, które mamy zbudowane z pacjentami, one nierzadko wchodzą w taką relację przyjacielską, to może zbyt dużo powiedziane, ale znamy się, tak, wiemy już mniej więcej, jeżeli leczenie trwa 9 miesięcy i jesteśmy w stałym kontakcie, no to mamy swoje nawyki jakieś życiowe, tak, i wiemy już o nich, więc
No to jest taka relacja na lata już. A oprócz tego wiemy, że najlepszą reklamą dla kliniki jest reklama polecenia z ust do ust od pacjenta zadowolonego.
tak. Polecenia, tak, zdecydowanie i tak to, tak. Tak, i pacjenci przekazują telefon nie do recepcji, tylko już do opiekuna. Zadzwoń do tej pani, tak ona ci wszystko powie, do kogo się powinieneś umówić, najpierw na jaką konsultację, wszystko ci tam powiedzą, o nic się nie musisz martwić, więc to uważam za sukces, który żeśmy osiągnęli, ogromny, ale tak jak mówię, no 4 lata praktyki, trudnych sytuacji, też troszeczkę pracy takiej metodą prób i błędów, ale myślę, że i to też potwierdzają nasi pacjenci. Ostatnio nasza pacjentka powiedziała, że 50% sukcesu planu leczenia to jest rola opiekuna pacjenta. Więc to jest szalenie, szalenie miłe dla nas.
Tylko pozostaje pogratulować, bo stworzyliście, właściwie tworzycie nową jakość w polskiej stomatologii. I chciałem zapytać, ten kurs to macie dla kogo? Dla opiekunów pacjenta, czy dla właścicieli klinik, żeby najpierw jakby oni kupili ten koncept i potem chcieli stworzyć takie stanowisko?
Kurs to jest cykl szkoleń. Przede wszystkim, żeby to efektywnie wprowadzić do praktyki stomatologicznej, trzeba poznać całą koncepcję, bo stanowisko opiekuna pacjenta to nie tylko obsługa pacjenta, ono tak jakby musi być wprowadzone, dopasowane do struktury kliniki jako firmy. W związku z tym podzieliliśmy ten cykl szkoleń na 3 moduły. Pierwszy to jest Skierowany właśnie do lekarzy, którzy są właścicielami klinik, bądź do osób, które zarządzają klinikami, żeby pokazać cały koncept.
To może o tym porozmawiamy w następnym odcinku, który będzie skierowany właśnie do profesjonalistów, do właścicieli klinik, do lekarzy, jak stworzyć takie stanowisko opiekunów pacjenta.
Mhm.
I teraz podsumujmy szybciutko. Korzyści dla pacjenta to prowadzenie za rękę, poczucie bezpieczeństwa.
Poczucie bezpieczeństwa, prowadzenie tak.
Mogą zadzwonić praktycznie o każdej porze, no, przyzwoitej dnia <laughs> czy wieczoru, mogą poskarżyć się na lekarza, mogą zapytać o wszystko praktycznie.
Dokładnie. Mogą. Dokładnie.
Korzyści dla lekarza. Lekarz,
Jeszcze tutaj bym dodała, jeżeli chodzi o korzyści dla pacjenta. Pacjent na samym początku, przed rozpoczęciem leczenia wie, jak długo będzie trwało leczenie, z jakich elementów ono się składa i jaki będzie całkowity koszt tego leczenia.
no to jest najważniejsze.
To jest zdecydowanie najważniejsze.
To jest najważniejsze, bo sam spotykałem się z osobami, czy nawet słyszałem od lekarzy, bo konflikt się rodzi, jak nie ma porozumienia, jak nie ma dorozumienia, pacjent nie wie, czy lekarz mu tego nie wyartykułował i potem miało być szybciej, miało mniej kosztować, a to wszystko trzeba porozmawiać, przy czym tak jak stwierdziliśmy, co jest też korzyść dla lekarza, że na to potrzeba czasu, potrzeba cierpliwości, usiąść.
Dokładnie tak. Zdecydowanie. Poza tym lekarz jest od leczenia, a nie od rozmawiania na temat pieniędzy, na temat rabatów, na temat tego, dlaczego to tyle kosztuje, dlaczego nie mniej, dlaczego w innych klinikach jest taka, a nie inna cena. Na te wszystkie pytania odpowiada opiekun, a nie lekarz. Lekarz w naszych klinikach ma absolutnie 100% swojego czasu poświęcić pacjentowi na jego leczenie.
I tutaj zakończymy ten podcast. Bardzo dziękuję. I teraz do wszystkich pacjentów informacja, jeżeli chcecie doświadczyć takiej nowej stomatologii, takiej nowej dentystyki z opiekunem pacjenta, przychodźcie do Fraternity Mochnackiego 10 i tutaj Weronika Tauer, ja myślę, że będzie miała już wiele, wiele telefonów i
Ja bardzo dziękuję. Zapraszamy. I Jana Pawła 26. W każdej naszej klinice mamy po dwóch opiekunów pacjenta.
ile klinik macie? Ile klinik macie?
Mamy trzy kliniki. Senatorska 20, Dental Max, Dental Fraternity Centrum na ulicy Jana Pawła 26, no i Dental Fraternity na Ochocie Mochnackiego 10, gdzie serdecznie ja zapraszam, bo tu sentymentalnie jestem związana z tym miejscem.
I w dodatku do podcastu podamy linki do klinik. Dziękujemy Państwu, dziękuję bardzo, Weronika.
Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na stronę podcastu osis.org.pl.
Partnerem podcastu jest iRes Polska, producent implantów hybrydowych z kwasem hialuronowym.